Rolnik szuka żony. Marta Paszkin drugi ślub z Pawłem Bodziannym. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny z Rolnik szuka żony w tym roku wezmą ślub po raz drugi. Jedna z najpopularniejszych par siódmej edycji Rolnik szuka żony jest już po ślubie cywilnym. Teraz zabrali się już za planowanie ślubu kościelnego i hucznego wesela. Marta Paszkin zdradziła, że para wybiera już zaproszenia na te uroczystości. To nie jedyny w tym roku ślub par, które poznały się w popularnym programie Rolnik szuka żony. Sakramentalne tak powiedzą sobie również Michał Tyszka i Adrianna Jasiaczek z dziewiątej edycji programu oraz Kamil Osypowicz i Joanna Wielgosz z ósmej edycji Rolnika. Marta Paszkin, 35 litrów, i Paweł Bodzianny, 37 litrów, z siódmej edycji Rolnik szuka żony po raz pierwszy na ślubnym kobiercu stanęli 12 marca 2022 roku. Bardzo skromna cywilna ceremonia odbyła się we Wrocławiu, a zakochani świętowali w restauracji wyłącznie w gronie najbliższych. Paweł Bodzianny podczas wywiadu z reporterem Faktu zapowiadał jednak, że w 2023 roku wyprawi wielkie wesele. A wraz z Martą złożą sobie przysięgę w kościele. Jakiś czas temu Marta Paszkin pochwaliła się, gdzie odbędzie się ceremonia. To pałac w Brunowie, w którym poznała się z Pawłem. W jednej z ostatnich relacji na swoim Instagramie Marta zdradziła także, kiedy odbędzie się jej drugi ślub z Pawłem. Szukamy zaproszeń na ślub, który ma się odbyć na koniec czerwca, napisała Marta Paszkin. Zobacz również. Marta Manowska ma wypełniony 2023 roku ślubami uczestników Rolnik szuka żony i Sanatorium Miłości. Na czyim weselu się pojawi? Marta z Rolnik szuka żony po raz pierwszy o ojcu swojej córki. Ujawniła, że angażuje się w wychowanie Stefanii. Paweł z Rolnik szuka żony mówi o najgorszym roku. Co wydarzyło się u uczestnika programu?